Krzysiek i Darek, trzej bracia z Barda, najmłodszy ma 15, najstarszy 19 lat, a przyszło im się zmierzyć z problemem, który przerósłby niejednego dorosłego. Pod koniec grudnia ich matka wyjechała do Niemiec, chciała zarobić na lepsze życie, ale trafiła do szpitala i jest w śpiączce. Nie ma ubezpieczenia, koszty leczenia są astronomiczne. Chłopcy jednak nie załamują rąk i postanowili działać. Ich historia w relacji Anny Tus.
A po środku idzie mama. Ona się wtedy jeszcze nie farbowała.
Wiesława Pietrzak do Niemiec wyjechała pod koniec grudnia. Razem z partnerem próbowała zarobić na remont mieszkania komunalnego w Bardzie. Synów zostawiła pod opieką siostry. Za granicą zachorowała. Diagnoza? Tętniaki mózgu. Konieczne 3 operacje.
Zaczęliśmy płakać, no i myśleliśmy, co robić dalej, co dalej mamy zrobić, jak dalej żyć, co z nami będzie.
Halo, cześć Marek. Słuchaj, jaki jest dzisiaj stan Wiesi?
Matka chłopców jest w śpiączce. Leży w szpitalu w Oldenburgu. Informacja o kosztach leczenia to dla rodziny kolejny szok. Pani Wiesława nie miała ubezpieczenia. Za każdą z 3 operacji rodzina musi zapłacić 8000 euro. Każdy dzień w szpitalu kosztuje kilkaset euro.
W pierwszym momencie to grom z nocnego nieba na nas spadł, jak żeśmy usłyszeli, jakie są koszty tego.
Chłopcy na pomoc ojca liczyć nie mogą. Wiele lat temu stracili z nim kontakt. W trudnej sytuacji muszą radzić sobie sami.
Musimy dorosnąć o wiele szybciej, niż powinniśmy.
Rolę opiekuna rodziny przejął 19-letni Darek.
Staramy się zorganizować festyn, taki większy festyn, który pomoże w zbiórce pieniędzy dla mamy.
W akcję włączyła się m.in. szkoła, w której uczy się chłopak.
Zorganizujemy ludzi, którzy na tym koncercie wystąpią, czy jakieś zespoły rockowe, ludzi, którzy śpiewają, grają na gitarach, pantonimę z Barda, o którą już rozmawialiśmy.
Jakbym miał stanąć na miejscu Darka, to chyba bym sobie ze wszystkim tym nie poradził. Bez przyjaciół to jest, mi się wydaje, nierealne.
Na konto chłopców, które otworzyła Fundacja Pomocna Dłoń, już wpływają pieniądze, ale to kropla w morzu potrzeb.
Tyle osób jest tym zainteresowane, że aż się zdziwiliśmy i jesteśmy zadowoleni z tego, że jednak są na tym świecie ludzie, którym jeszcze zależy na innych.
Bardo, Anna Tus.
Numer konta można znaleźć na naszej stronie internetowej www.tvp.pl/Wroclaw.